Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Dis- Dishonored. A ja chcę wiedzieć, czy wszystko będzie się fajnie nagrywać. Na początek jeszcze chciałem wam przypomnieć, żebyście sko- że możecie skorzystać z mojego reflinku do G dwa A kropka com, sklepu internetowego z grami, w którym naprawdę fajne okazje można wyczaić. Tymczasem próbuję tego gościa tutaj, tego co tak chodzi sobie tam i z powrotem, tam i sam, tam i tam i tam, tam. O, właśnie tego, co tu szedł. Próbuję go ogarnąć w ten sposób, żeby się odwrócił plecami i ja mógł tam przejść, bo ja nie chcę tam tych ziomków zabijać, a nie chcę też się narażać, że on mnie będzie widział w sumie. Mogę iść. Bez tyłem do mnie. Hmm. O kurde, on mnie może zobaczyć. Dobra. Zobaczymy, czy mnie zobaczy. A, zobaczy mnie. Dobra. Niestety jest w stanie mnie zobaczyć w tym momencie. Hmm. Hmm. No, on tam daleko gdzieś jest. A tu? Dobra, nie, to nie ma sensu tak robić. E, po prostu go ogłuszę. I go tu wrzucę. Zrobimy sobie save'a już. Kolejnego. To mogę wziąć stąd. Tamten wraca, ale dam se radę. Jego też tutaj podtumanimy. Weźmiemy go trochę, cofniemy w cień. Bo o to mi chodzi, żeby, go, żeby ich tak nie zauważyli od razu. Zamkniemy bramę. W ogóle nie zareagował na to, że mu się brama przed nosem zamyka, otwieranie. No ale co, co na to zrobisz? Co na to poradzisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Okej. Zobaczymy, czy mi wystarczy. Dobra, chyba wystarczyło.
Got you now.
Okej. Ja nie chciałem się z wami bić. Mówiłem, że nie chcę się z nimi bić. Dużo was tu będzie. Dobra. Dobra, umarłem. Bo ja tego tak nie chciałem zrobić. To jest to. To jest to, że ja nie tak to chciałem tutaj rozegrać. Oj, fuck. Wiem, gdzie mam... No właśnie tam. Ciekawe, czy mnie zobaczą. Jak mnie zobaczą, to po mnie, ale...
I know something's up.
To jest dobry motyw. Mm.
We'll find him.
Okej. Chyba się udało.
I gotta stop chewing hamburger.
Check under everything.
O Jezu, jeszcze biegają.
Nothing.
To jest zbyt dobre. Mógłbym ich teraz powystrzelać.
Outsider's eyes, I'm getting spooked.
Chyba.
Where are you?
Mm, mm.
Check under everything.
Idźcie stąd.
Seen any more big rat swarms?
Please, not now. I'll find you.
On coś się patrzy.
Whacked in the head?
Kurde.
Help me look for him.
Idź stąd.
He's slippery. Check everywhere. That must have been nothing.
Włoży ich. No i tu wszyscy idą. Jak mam tam przejść?
Somewhere, scum.
Jestem w najbardziej oczywistym miejscu w ogóle w całym tym, tym kompleksie, że tak powiem.
I know you're here.
O kurde, ten tu stoi.
Look out. You got a prowler.
Okej. Nie ma co. Zobaczmy może. O. On tak będzie stał, rozumiem.
We got a prowler on the loose.
Okej. Zobaczmy tylko jeszcze. Not, notki. E... Mm, anonimowa wiadomość. A, to nie to, to już tu nic nie ma. Dobra, no to...
Help! Yeah!
Fuck.
Come a little closer. Ha!
Take it! Afraid to fight, are you?
Hm. Serio?
Get back here!
Dobra, ich jest tu więcej. Więc ja sobie wczytam grę. Jak już tu siedzę w tym w środku. A właśnie tu. Boom! Ucieknij przez drzwi zewnętrzne, mam tam biec, nie? Rozumiem. Dobra, mam inny pomysł. Faktycznie mam inny pomysł. Bo ja tu mogę tak czekać i czekać i czekać. Ale prawda jest taka, że mogę stąd po prostu wybiec. O właśnie. Mogę po prostu zrobić to tak. Takie czekanie mnie się mijało z celem dość. Mam wrażenie. A tak to przynajmniej się stamtąd wydostałem. Przynajmniej po prostu czekanie nie ma sensu. Jak widać. A chcę tą grę po przejść po cichu, więc to też trochę ze sobą jest sprzeczne. O! Przejść do kanałów. Oczywiście tak. Kończymy jakby pierwszy, pierwszą część. Uciekłeś z, z więzienia w Coldridge z pomocą tajemniczych sojuszników. Jeśli zdołasz dotrzeć do rzeki Wrenhaven, obiecują oni pomóc ci wykonać twój następny krok. No, czyli musimy dos- dostać się do rzeki. Mogę stąd cofnąć? Mogę. Hehe, fajnie. Nie mam broni. Zauważyłem. Cześć, szczurze.
He used some kind of explosive to blast his way out.
Eee,
That doesn't happen by accident.
You think he had help?
zamknięty na klucz.
Who'd know how to do that?
O, notatka. Korbo, jeśli to czytasz, to znaczy, że nasz plan zadziałał i uciekłeś z Coldridge. Jeden z naszych kontaktów ukrył dla ciebie broń gdzieś głębiej w kanałach. Weź sprzęt i znajdź Samuela. Tam, gdzie tunele wchodzą do rzeki. On zaprowadzi cię do nas. Przyjaciel, którego wkrótce spotkasz.
Bottle Street gang, maybe. Watch for booby traps.
Na górę, tak? Rozumiem.
Could be some down here by the look of it.
Good.
Daj mi to.
If we're lucky, one of them will get Corvo.
You're afraid of him?
Mm.
He's Serkonan. It's all merchants.
Plaga szczurów. Co te szczury zrobiły z nimi? The fuck? Ja pierdzielę, o co chodzi?
No okej. Mam drzwi otwarte w razie czego, nie? Tam coś na dole jest? Mm, nie sądzę. Skaczemy i idziemy dalej. <clears throat> O, nawet mam broń, mogę ją wyciągnąć. Bałem się, że od razu zaatakuję, jak ją wyciągnę. Te szczury mnie będą przerażać. Idziemy wodą. Po tym, co widziałem, nie ciągniemy do tych szczurów. Płyniemy sobie tak. Kurde, ale fajnie wygląda ten wska- te wskaźniki wszystkie wyglądają pięknie po prostu. Mogę stąd wyjść tak? Tak, o. Dobra. Coś tu jest? Zwłoki. Obróć. Nieś. Rzuć. Zawór. Tu, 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 tu. Wychodzimy dalej. I tu pewnie wejdziemy. Tu jest... Co to jest? Nie, co to jest? Jakieś tablice, coś, przejście.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Okej.
But screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
No. Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there. Let the rats eat them.
A, dobra. Jak teraz? A mam pomysł. Właściwie. Niekoniecznie taki. O. O właśnie. Okej. Opsa. Chyba się udało.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
A, A tu są łańcuchy.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
O, jest łańcuch. I wspinamy się. Okej. A, czy jak w ogóle jak dam coś innego niż W, to on schodzi z tego łańcucha. Okej. Dobra. Podejdźmy z tej strony. Może teraz się uda. Może wejdę na samą górę.
O. I teraz mu się udało. Drut miedziany, monety. Puste rzeczy. Tam czy tam? Drut miedziany, monety. Zgniła gruszka. Okej. Ograb. Ciekawe, czy było warto. Chyba tak. Czaszka. Pewnie mogłem tego jakoś sprytnie uniknąć, ale już trudno. Dobra. E, pewnie... E, dobra, co to aktywuje? Tam jest ten. Albo i nie. Tylko do tamtego się nie dostanę, tamtego nie wyłączę. Dobra, nieważne, idziemy. Um, pusta butelka to nie. O, do Lorda Protektora. Witaj, Korwo, czy powinienem rzec, Lordzie Protektorze, jak byłeś znany, zanim ten tytuł został ci niesłusznie odebrany. Jesteśmy sługami cesarstwa i prawdziwej cesarzowej, grupą lojalistów, którzy bardzo chcą się z tobą spotkać. Weź tę broń zbudowaną dla ciebie z najlepszych materiałów na wyspach i spotkaj się z naszym człowiekiem Samuelem w pobliżu miejsca, gdzie tunele uchodzą do rzeki Wrenhaven. Spiesz się i powodzenia, mamy ten sam cel. Wow, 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 wow. Co to? Mam kuszę. O ja. Mam kuszę. Ale super. Zwłok. Nie chcę, właściwie czemu podniosłem? Nie chciałem, chciałem sakiewkę. Eee, aha, przyciśnij kuszę, a bełt do kuszy. Mogę mieć parę tych. Bo mogę mieć pistolety, no ale ja chcę mieć na razie zwykłe bełty. Esencja szaleju, więcej esencji z szaleju. Monety. A coś jeszcze jest? Nie. Na dół bym sobie zszedł. Wejdę tam. Nie wiem. Nie wiem, czy potem wejdę, ale... Puszka z pasztetu z wieloryba, monety. To się przyda, coś czuję. To się kiedyś wykorzysta. A jasne, że wejdę. Mogłem w ogóle tędy iść, nie? Hmm, dobra. Możemy sobie pobiec, bo już tutaj chyba nikogo nie ma. Nikt nas nie usłyszy. Otwieramy drzwi. Na dwa razy.
I co by, co by do mnie strzeliło? Skąd by do mnie strzeliło? A stamtąd, okej. Okay. Puszka węgorzy w galarecie, działka Jelly'ego. O... Okej, to chyba nie do mnie było w ogóle. Safe. Wymagany szyfr. Wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi, tylko trzeba by teraz znaleźć butelkę whisky. Ciekawe, co w tym sejfie jest. Chodzi o to, że w butelce whisky jest kod do sejfu. No tak. Trzeba znaleźć też butelkę whisky, w której coś będzie. Niestety nie tym razem. Tu. Ograbiłem sobie ten miotacz. O, fajnie by było się dostać do tego sejfu. Ale chyba nie będzie mi to dane. Dobra, zobaczmy, może jest tu jeszcze jakaś jedna butelka whisky. Gdzieś. O. Nie było tu nic, niestety. Niestety smutno. O, wziąłem mu to, co miał. Dobra, olać to, idziemy dalej. Um, za dużo w jednym miejscu siedzę, coś czuję.
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him on alone.
Okej.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Słyszeliście to, czy nie? Zrobię save'a. W ogóle? Dobra, zrobiło się.
Smells like a dead weeper in here.
Szklanka, to nie. Mogę tu... O! Właśnie. A, bo ty teraz skłócasz. E, tu jest jeden.
Oh, there he is. They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
Nie chcę śmierci z góry, go chcę zostawić. Dobra, zobaczmy sobie samouczek. O, nie odniesiesz, nie odniesiesz obrażeń na skutek upadku, tak? O, kusi, ale... On nie jest też ważny, na tyle ważny, żeby go uśpić.
Wonder how deep it is. I can't see the bottom.
Jest ich tu więcej, dobra, zróbmy save'a.
O. I wyszło na moje. Pieczony szczur. O tak, o tak, jedzonko. Jedzenie zawsze spoko. E, tu co? Do kogo on w ogóle gadał cały czas? Nie wiem, tam jest Samuel. sto metrów do Samuela.
Hey, can I buy your ration of elixir from today?
Mm, a ich tu jest dwóch, dobra. Tam rozumiem, że przejścia raczej nie dostanę. Dobra, niech oni się tutaj po ten pobawią, a ja sobie pozwiedzam. Chodzę sobie po rurach czy coś. Okej. Lecimy dalej. Dostałem właśnie... O, dostałem właśnie info, że Brazylia wygrała. W Chile. Ja nie wiem, kiedy zobaczycie ten odcinek. Więc ciężko mi stwierdzić, czy wy już to wiecie, czy nie. Ja w każdym razie się teraz to wiedziałem, więc wiecie, kiedy nagrywam ten odcinek. O. Niech on stąd idzie, albo... Bo właściwie to ja go mam w dupie, ja sobie przejdę. Po prostu tam... Hmm, mogę pić.
You little bastard.
Po prostu to oleję, oleję. O. Szalej. Jakieś śmieszne rzeczy. Zwłoki. E, z tych mniej śmiesznych rzeczy to były właśnie zwłoki. No tu sobie wejdziemy. Turu, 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 tu. Ta lampa mnie wkurza. Idziemy sobie dalej do Samuela. Cały czas się skradamy. The fuck?
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
A, fajnie, no. Uciekłem, uciekłem. Co w śmietniku? A. On wszystko żre, zauważyłem.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend.
Siema.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. Well, they said you'd come out here. I could still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
A co z tym dużym statkiem? Co tam płynie w tle? Dobrze, starczy. Ruszajmy. Tym właśnie tam, o tamtym. Osiągnięcie! Pierwszy etap zakończony jakby, mam wrażenie. No, rozegraj ponownie. Pierwsza misja. Znalezione martwe lub nieprzytomne osoby, ogólny poziom chaosu, nikt nie został duch, nigdy nie wykryty. Alarmy cywile, działań specjalnych nie wykonano. zero na zero, zero na zero. Monet mało, za połowę tylko znalazłem. Dobra. Zaczniemy. Zobaczymy co dalej. Tutaj ten. Twoi nowi, nowi sprzymierzeńcy kryjący się w starym bazarze nad rzeką chcą się podzielić z tobą swoimi planami. Spotkaj się z wewnętrznym kręgiem lojalistów, aby dowiedzieć się, co planują. No to lecimy.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Okej. Bum, dobiłeś. A gdzie mój trap? Dobra, nie potrzebuję, nie jestem jakimś super tym. Co mi sami powiesz?
I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get whoever really killed the Empress.
Osiągnięcie! Dobra, lojaliści. To trochę, trochę bractwa asasynów, ale dobra. Tak to wygląda przynajmniej. Do tej pory. Dobra. To jest niby, to są wysokie wymagania. Znaczy wysokie ustawienia, ale jakoś tego nie widzę. Mimo wszystko bardzo przyjemnie się gra.
I'm sure the Admiral is anxious to meet you.
Jest... O.
It wasn't easy getting you here.
Nie moż-, nie jesteście w stanie zabić plagi. A... Nie, co było Shriveled. E, takim... W sumie to jest takim zgrzybiałym, zgrzybiałym starcem i e, e, kłamcą. Dobra, wchodzimy.
So it's starting at last.
Mogę iść na górę? He. Trochę pozwiedzam, zanim z wami porozmawiam. W takim razie. E, właściwie to... Przed rozmową... O, monety! Przed rozmową z nimi sobie poroz... Po, po, właściwie zaraz zobaczycie. O, co to?
My furnishings have been installed at last with no small amount of complaining by that antiquated boatman. The others have no idea what it's like to suffer as I have. Speaking of which, Wallace, please breathe two bottles of Dunwall Red, never mind which, and fetch a clean glass. <sighs> Well, I'll begin again tomorrow.
Okej. Wychodzimy, zamykamy, kulturalni złodzieje. Tu mogę wejść. W ogóle praktycznie wszędzie można wejść. I znaleźliśmy drzwi, które są... O, pieśni.
Attention all citizens. Curfew extends from sundown to sunrise unless you are otherwise authorized.
Cześć.
Violators will be subject to interrogation and When necessary.
Pokojówkę w ogóle mają nawet. Lidia to jest, a nie pokojówka.
My, you must be Corvo.
Ale brzydka.
I am Lydia, at your service. Your room is upstairs and ready. When they told me who it was, well, I thought you'd be older, like
Okej, tego mi się nie chce czytać.
the Admiral.
Nie chce mi się jeść gruszki nawet. Ale ona jest brzydka. Ona jest szpetna po prostu i tyle. O, kibel. Kryształ. Czytamy. Czytamy. Więcej notatek. Eee, dobra. Wychodzimy. Wychodzimy stąd. Co tu jest? Siema, ktoś tu jest? Nie? Czytamy tak szybko. Z tego czuję, że są jakieś info. O, odpalimy sobie to. O, kurde.
Log entry one four. It seems we have moved to a new phase. Martin's improvisations have borne fruit.
Czek. O.
The former bodyguard has been freed and is en route to the staging
O, fajnie. Zbugowałem to. Napisy się dalej wyświetlają chyba. Albo nie, już nie wyświetlają. Dobra. Olać to. Olać to. Schodzimy na dół, bo tam jeszcze niżej można skoczyć. Zamknę drzwi. Wstanę sobie. Nie, nie, ja stoję. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i trzymajcie się. Cześć!